Witam Państwa w krótkiej prezentacji podstawowych możliwości systemu WGSM.pl. Oto mamy przed sobą ekran logowania. Należy podać login i hasło pracownika. Dla przykładu wpiszemy login użytkownika typu właściciel i przechodzimy do zalogowania. Tutaj widzimy listę sklepów użytkownika. Aby przejść do sklepu, wybieramy jego nazwę. Ukazuje się nam główny ekran systemu podzielony na dwie części. Część zawierającą listę dostępnych paneli oraz część zawierającą listę telefonów. Lista zawiera różne pozycje, według których możemy ją posortować rosnąco i malejąco. Możemy również wydrukować listę bądź metki. Dostępna jest również wyszukiwarka telefonów według różnych kryteriów. Możemy również sprawdzić dostępne telefony w innym sklepie. Wróćmy jednak do poprzedniego sklepu i załóżmy, że chcemy znaleźć Motorolę W375. System znalazł 5 takich telefonów. Wybierzmy jeden z nich. Przechodzimy do karty wybranego telefonu. Mamy tutaj dostępne informacje o sprzedającym telefon, dane dotyczące samego telefonu, ceny zakupu i sprzedaży oraz zdjęcia. Dla każdego telefonu możemy wygenerować jednym kliknięciem automatycznie szablon aukcji. Kopiujemy kod do pamięci. Wklejamy kod do Allegro i otrzymujemy gotową aukcję dla telefonu zawierającą dane sprzedającego, informacje o telefonie oraz zdjęcia. Wróćmy jednak do karty telefonu i spróbujmy dokonać transakcji sprzedaży. Uzupełniamy datę sprzedaży, cenę oraz dane kupującego i klikamy sprzedaj. Telefon został sprzedany, a więc zostało jeszcze wydanie gwarancji. Wybieramy okres gwarancji i mamy gotową do druku kartę gwarancyjną. Przejdźmy teraz do zeszytu. Panel ten zawiera odnotowane transakcje dokonane danego dnia, które możemy posortować według różnych kryteriów. Proszę zauważyć, że na liście jest już Motorola, którą sprzedaliśmy wspólnie przed momentem.
Daną rzecz możemy dopisać również ręcznie, wybierając pozycję dostępną w magazynie, np. kartę pamięci Kingston microSD 1 GB. Pojawia się nam dostępna ilość towaru w magazynie oraz cena. Klikamy Sprzedaj i karta pamięci pojawia się nam na liście sprzedanych pozycji. Towar możemy wyszukać także błyskawicznie, używając czytnika kodów. Klikamy Sprzedaj i właśnie sprzedaliśmy następny towar. Kolejnym panelem, który pragnę przedstawić, jest sklep online. Panel zawiera listę zamówień ze sklepu internetowego. Wejdźmy w nasze przykładowe zamówienie. Możemy sprawdzić listę zamówionego towaru, dane kupującego, sprawdzić, czy chce otrzymać fakturę, zmienić status zamówienia oraz skontaktować się z kupującym poprzez zintegrowany ze sklepem panel komunikacyjny. Przejdźmy teraz do paczek. Paczki są panelem zawierającym listę paczek, które mają zostać wysłane do klientów Allegro czy też sklepu internetowego. Listę możemy również dowolnie posortować. Dostępna jest również wyszukiwarka paczek. Możemy również wydrukować dla każdej pozycji kwity pocztowe oraz naklejki na paczki. Paczki możemy dodawać ręcznie lub sprawdzić naszą pocztę z Allegro. Chwilkę poczekać. I już mamy dodane automatycznie 6 nowych pozycji do wysłania klientom z Allegro. Wybierzmy jedną z nowo dodanych pozycji. Możemy sprawdzić dane zakupu, skontaktować się z klientem, zmienić status paczki. Załóżmy, że wysłaliśmy dzisiaj paczkę klientowi. Jeśli zaznaczyliśmy tą opcję, to przy zapisaniu zmian status paczki zostanie zmieniony, a klient otrzyma mailem wiadomość o wysłaniu przez nas paczki. Zobaczmy panel serwis. Mamy tutaj dostępną listę urządzeń przyjętych do serwisu.
Możemy podejrzeć dane dotyczące serwisu, wprowadzić zmiany, sprawdzić, kto zostawił telefon, na kiedy usługa ma być wykonana, a także wydrukować w pełni profesjonalny kwit serwisowy, zawierający m.in. kod kreskowy ułatwiający identyfikację oraz dane do panelu, gdzie klient po wpisaniu hasła może sprawdzić status swojego serwisu. Oczywiście szef w każdej chwili może sprawdzić, co porabiają jego pracownicy, przeglądając logi systemowe. Lista zawiera datę, godzinę, rodzaj akcji, login użytkownika oraz adres IP. Możemy sprawdzić na przykład najnowszą historię logowań do systemu. Aby Państwa nie zanudzać, przedstawiłam tylko podstawowe funkcje dostępne w systemie, gdyż WGSM zawiera ich wiele więcej. Mam nadzieję, że zachęciłam Państwa do przyjrzenia się bliżej naszemu systemowi. Aby dowiedzieć się więcej szczegółów, zapraszam Państwa na stronę www.wgsm.pl. Dziękuję za uwagę i w imieniu całego zespołu WGSM życzę Państwu miłego dnia.